Ćwiczenia ogólnorozwojowe wzmacniające całe ciało, szczególnie mięśnie brzucha, mięśnie ramion, mięśnie nóg i ćwiczenia hartujące kończyny, bardzo potrzebne w karate w celu zapobieżenia przyszłym kontuzjom w trakcie treningu. Ćwiczeń hartujących proszę nie stosować bez opieki wykwalifikowanego instruktora, ewentualnie przy treningu własnym robić je w bardzo krótkich seriach powtórzeń. Demonstruję ćwiczenie podstawowe, zaciskanie pięści. Rozpoczynamy od czterech palców i dociskamy kciuk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźniamy ręce. Druga technika, troszeczkę trudniejsza, po jednym palcu i odwrotnie po jednym palcu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ćwiczenie wzmacniające pięści. Te dwie kostki nazywamy w karate seiken. Jest to bardzo ważna część treningu karate. Ustawienie pionowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ustawienie równoległe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Prawa ręka pion, przepraszam, prawa ręka pion, lewa równoległa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odwrotnie, to samo ćwiczenie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ustawienie odwrotne pięści. Ćwiczenie troszeczkę trudniejsze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ustawienie w jednej linii. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I ostatnia seria, druga strona to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się pomiędzy ćwiczeniami.
Ćwiczenia wzmacniające nogi, przydatne w trakcie treningu karate do technik przemieszczania się. Pierwsza pozycja, stopy równoległe. Uginamy kolana, ręce do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugie ustawienie, stopy bardziej na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przysiady w postawie wykrocznej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przysiady w pozycji zakrocznej. Raz, dwa. Obciążamy nogę zakroczną. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ostatnia seria. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźnianie. Ćwiczenia wzmacniające brzuch i plecy. Rozpoczynamy od brzucha. Najprostsze ćwiczenie. Skłony tułowia do przodu w pozycji leżącej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ćwiczenie utrudniamy poprzez pozycję nóg, tak zwane krzesełko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ostatnia seria, nogi proste w kolanach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze jedno ćwiczenie. Ręce pod pośladki, nogi proste w kolanach. Podnosimy do dziesięciu stopni i opuszczamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźniamy się. Ostatnie ćwiczenie wzmacniające plecy i korygujące postawę. Przydatne szczególnie dla dzieci, dla młodzieży. Z leżenia na brzuchu.
Pierwsza faza, litera V, ręce tworzą zarys V, napinamy plecy przez pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga faza ćwiczenia, litera T. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trzecia faza, litera Y. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ostatni element, litera W. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Po wykonaniu ćwiczeń siłowych obowiązkowe rozciąganie.